Hej, cześć, witajcie, ja jestem Kociastka, a w dzisiejszym odcinku, jeżeli zginę, będę losować będę losować z mojej ściany skina, którym będę. Oczywiście będą to już skiny gotowe, z nogami i w ogóle wszystkim. A wy na wstępie zostawcie łapeczkę w górę pod tym filmem oraz subskrypcję, tak aby być na bieżąco. I dodatkowo jeszcze, już jeżeli chodzi o temat odcinka, teraz będę przechodzić żółty parkour, ponieważ mój skin jest koloru żółtego. I jeżeli będzie na przykład czarno-biały skin, to znaczy przeważnie kolor będzie czarny i biały, to będę przechodzić czarno-białe parkury. Mam nadzieję, że zrozumieliście, bo moje tłumaczenie nie jest za dobre. A ja zapraszam do oglądania. Ja już jestem na pierwszym parkurze i jeżeli pod metą, albo meta będzie na lawie, chodzi mi właśnie o to, że meta będzie na lawie i ja zginę, bo zawsze to może być toksyczna lawa, to to się liczyć nie będzie, ponieważ wtedy nie wiedziałam, że to jest na lawie. I ja tutaj widzę, że tutaj trzeba przejść tędy. Kurna! Co się dzieje? Ej, ale przez to, to nie. Głupi parkour to jest, jak mam się tak przeskakiwać? Przecież ja tutaj stracę za 5 sekund HP całe. Nie, kurde. Losujemy skina nowego, no cóż. Mam nadzieję, że tak jakby <laughs> przeze mnie nie macie problemów, że oglądacie odcinek i nagle takie na K, więc no, ale ja przynajmniej tutaj postaram się opanować. To ten parkour był naprawdę dziwny i będę losować pierwszego skina. Oczywiście oczy zamykam, więc wylosowało nam się wierzbowa chmura. Wylosowała mi się na także jednej części, bo nagrywam ten odcinek już trzeci raz. Trzeci raz to nagrywam, po prostu nie mogę nagrać w spokoju odcinka. I w sumie ten parkour jest taki, tak, wierzbowa jest taka biała, więc przechodzimy biały parkour. Chcę wam jeszcze przypomnieć o tym, że na 40 subskrypcji będę śpiewać piosenkę. Nieważne jaka to będzie piosenka, ja wiem jaka będzie to piosenka. Ta informacja do niczego nie jest wam potrzebna. Musicie mieć zaskoczenie. No i dobra, zginęłam przy starcie, ale zginięcie przy starcie, tak jakby, jak ja już wam mówiłam, nie liczy się zbytnio, ponieważ jeszcze nawet się nie rozgrałam. Więc tak, przejdę ten parkour, mam nadzieję, że tym razem już nie zginę, bo jeżeli teraz zginę, się będzie liczyć.
W sumie to nawet dobrze, że zginęłam, więc losuję, losuję. Co to mi się wylosuje? Wylosował mi się ten skin. Czy ja jestem z niego zadowolona? To nie jest najnormalniejszy skin, bo widziałam lepsze, ale jest to tak jakby cały czarny skin, więc parkour też będzie czarny. No dobra, tak se teraz patrzę tu i wybiorę ten parkour, ponieważ nie wydaje mi się on zbyt trudny, a fajnie by było, jakbym mogła jakiś parkour przejść. No ten skin jest tak jakby troszeczkę taki, wiecie, czarny. Nie mogłabym dać... Czekajcie, muszę zacząć od nowa, bo ja bym nie chciała zginąć. Chciałabym ten parkour przejść. Tak robić już nie będę, obiecuję wam. Ale jestem po prostu ciekawa, bo o kurde, tu jest mój kot. Ten parkour jest dość ciężki, bo jest czarny. Przynajmniej tu jest białe. W sumie ten parkour nie będzie nawet chyba taki ciężki, mam nadzieję. W komentarzach możecie mi pisać, czy mam zaczynać serię o Angeli, czy może jednak nie. I pomysły na odcinki można mi pisać. Z MSP, z BSP. No i z Bunny Planet już niestety nie. Z MSP2 nagram odcinek, kiedy nie będzie mieć okresu, bo coś im odwala i tak mi się po prostu cała przeglądarka zacina. Okej, wylosował nam się taki czarno-biały skin. Nie jestem pewna, czy to pokazywałam, ponieważ teraz jakby cięcie z pozdro. Napiszę, że nagrywam. A, niech wie, niech wie. Ona ogólnie nie nagrywa nic, jak mówi, że no pozdrawiam X Krazylka X, możecie wpaść na jej kanał, dać jej suba. Tylko no nie, ja nagrywam tu odcinek, zginę. No fuck! No pokaż mi tutaj teleport odpowiedni, no! No pokazuj. O, dzięki. Który jest odpowiedni? A, zginęła, to ja biorę ten. No nie! To tamten jest odpowiedni. No dobra. W takim razie losujemy innego skina. No więc losujemy. Naprawdę ja mam dużo skinów. Wylosował mi się smok, który jest czarny, powiem wam szczerze. No więc skoro tak, będziemy przechodzić czarny parkour znowu. Zobaczymy sobie tutaj, co mamy, jaki mamy tu parkour. Parkurek. No i z tego, co tutaj widzę, to Ten jest spoko loko i nie wydaje mi się nawet taki zły, więc może go przejdę. Ocenę ma, że jest trudny, więc spoko. Moje skiny naprawdę są mega dziwne niektóre, ale z tym muszę się pogodzić. W sumie ten smok nie jest taki zły. Przynajmniej skacze się nim dobrze, nie wiem czemu, ale taki jakiś tak miękko ląduje. No dobra, idziemy, idziemy. Ogólnie wczoraj nagrywałam sobie odcinek na zapas. To miałam wstawić dziś, ale główną informacją, którą tam przekazywałam, a zapiszę jej, czy wie, jaką serię nagrywam. No dobra, zobaczymy czy ona zgadnie, jaki odcinek nagrywam. ZGINĘ. Dobrze, i co? No, i jeszcze coś. Nie, ona tego nie zgadnie, to jest za trudne, za trudne. Zginę. Boże, ja już nie pamiętam, no nie wiem. To zobaczysz na odcinku. O matko, razem napisałam. Ten odcinek to jest odcinek, jeżeli zginę, losuję skina z mojej ściany i przechodzę parkour o kolorze tego skina. Taki dziwny odcinek trochę. Ale cóż. Już wiem, zmieniam skina. No i jeszcze coś. Tamten parkour był czarno-biały, ten jest czarny, więc no zaraz się okaże, pewnie zgadnie. Czekajcie, czy to się idzie? Dobra, ja nie wolę, ja nie chcę ryzykować, będziemy szli. Czy on tam w ogóle? Albo pisze, albo się zastanawia. Okej, idziemy. Jestem ciekawa, czy wylosuję w ogóle tego delfina, bo mam jeszcze kilka skinów delfina. I fajnie było w sumie, jakbym wylosowała takiego delfina. A nie wylosowałam jeszcze na razie. Ogólnie w sumie te delfiny nawet nie są jakieś mega.
Wezmę z tego kawainga, bo może się nam przydać. Te delfiny naprawdę nie są jakieś super, ale jak jest odpowiedni czas, znaczy Boże, jak jest odpowiedni czat, to no. No i co, przeszłam ten parkour i będziemy losować kolejnego skina, bo jak przejdę parkour, to liczy się, jakbym zginęła. Hehe, nowe zasady. Więc losuję i co mi się wylosuje? Wylosował mi się delfin! Ja wam mówiłam, że ja bym chciała delfina wylosować. A delfin jest różowy i w sumie nie ma tu zbyt wielkiej ilości parkurów, ale myślę, że wezmę ten. Chociaż w sumie wolałabym wyjąć coś ładnego, więc weźmy ten. Nazwę ją Śledź. Śledź. No jest śledzem YouTube'owym. Ciekawe, czy zgadnie teraz, jaki nagrywam odcinek. Jaki nagrywam odcinek? Zapytam się. Jaki nagrywam odcinek? Zobaczymy, czy rozpozna. Bo w sumie już jej trochę podpowiedziałam, ponieważ tamten skin był czarny. Ten skin jest różowy na różowym parkurze. I w sumie teraz to tak jakby naprawdę jest bardzo podobnie i może będzie wiedzieć. Ja zaraz zginę, ja się zaraz schlastam. Ok, ale to trochę... What? Dziwnie brzmi. Wiem, że to dziwnie brzmi. Ważne, żebym ja to zrozumiała dobrze i przynajmniej mogę wam to przetłumaczyć. O, dobra. To poczekamy, aż nam tutaj napisze. A my zginę, zmieniam skina i przechodzę kolorowy parkour. No dobra, chodzi mi tutaj o to, że odpowiem już tu. Wiadomość wysłać się nie chce. Idź sobie. Idź sobie. Leśnie. No i dobra, powiedziałam jej i ona już wie jaki... Nie, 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 zginęłam. Będę losować kolejnego skina. I w sumie teraz albo jeżeli zginę od razu na parkurze tego koloru skina, to tak jakby przejdę jeszcze jeden, ale jak przejdę parkurek albo uda mi się dojść do jakiejś normalnej liczby, to nie zakończymy odcinek, więc losujemy. O matko, trochę w tą stronę tak popykamy. No. Wylosował mi się ten parkour i jest to taki zielony skin, więc przejdę zielony parkour.
Wybrałam taki na stu spoko parkour i pewnie tu jest fioletowa lawa, a nie ma. Czy tu nie ma kluczy? Nie ma. No to przechodzimy parkurek. Tak jak mówiłam, ten parkour będzie chyba dość dziwny. I dobrze. Jak teraz zginę, to chyba się zabiję. Znaczy, to jest normalne, że jak ktoś zginie, to się zabija. Ale ten parkour jest trudny, bo są tutaj dalekie skoczki. I tak jak mówiłam, jeżeli... Czy tu to odbija? W takim razie będę musiała wylosować kolejnego skina i parkour. Mam nadzieję, że wybiorę przynajmniej teraz jakiś normalniejszy, bo ostatnio to naprawdę jest źle. No dobra, losujemy. Co nam wyskoczy? Naprawdę krwawy kot. Czyli szary parkour. Chyba nam... O nie, dobra. Myślałam, że nam nie wyszuka, już będziemy kończyć odcinek. No, więc wybiorę zaraz jakiś parkour i zobaczymy, jaki to będzie parkour. Chyba wezmę ten. Chociaż ostatnio na szalonym parkurze zginęłam. Życie trudno, bez się. Okej. Chyba tam klucza nie ma, z tego co... No nie wiem. No dobra, myślałam, że wylosuję sobie jakiegoś normalnego skina. Możecie napisać, który z wylosowanych skinów podobał wam się najbardziej. Możecie podzielić się w komentarzu. Możecie też napisać przy okazji, jaką serię chcielibyście, żebym nagrywała. Oraz czy chcielibyście, abym nagrywała Angelę, ponieważ ja mam zainstalowaną Angelę i gram w nią. A moja, tak jakby mój challenge, wiecie. O, i jeszcze chcę wam powiedzieć, że tak, jeżeli jakbym miała już, jakby ktoś mnie nominował do szesnastki, zwątpię, ale tu to przynajmniej są lawa. Więc czekajcie, bo ja się tu muszę skupić. Nie! Aj, no dobra, przejdę ten parkour już na koniec, nie będę wylosować nowego skina. Jeżeli ktoś by mnie nominował do szesnastki, to może być dziwne, ale nie będę dawać wam linku do wpłacania pieniędzy, ponieważ to nie powiem wam całej prawdy, ponieważ ta prawda jest jeszcze mało znana, ale Lawi dobrze wie pewnie, o co chodzi i Utrzymam to jeszcze na razie w tajemnicy, tak? Hehe. Ogólnie nie wiem nawet, czy będę nagrywać to, jakby ktoś mnie nominował. A do nominacji już to wątpię. Dlatego swoją drogą wszystko zachowuję w tajemnicy. Takie rzeczy, które mam, to akurat jest mój sekret i Lawi. Co ja o tym wszystkim sądzę i że mi się już rzygać chce, jak widzę te szesnastki. Lawi też tak uważa raczej. I po prostu mam z nią taki jeden sekret o tych szesnastkach, o tym wam nie mogę powiedzieć. Każdy ma swoje sekrety. Mam nadzieję, jeżeli nie macie swoich sekretów, bo ktoś wam zagląda i patrzy, co wy tam trzymacie w tej głowie, to współczuję bardzo. No cóż, ja już będę kończyć ten dziwny odcinek. Mam nadzieję, że seria wam się spodobała. Nie zapomnijcie zostawić łapeczki w górę pod tym filmem oraz subskrypcji z dzwoneczkiem. A ja już kończę i widzimy się jutro. Kurde, w sumie wam jeszcze chcę powiedzieć na szybko, że od niedługo są te właśnie Boże Ciało i nie wiem, czy odcinki będę nagrywać. Jak będę nagrywać, to jutro wrzucę odcinek, w którym to wszystko wam powiem. No więc co? Ja się z wami żegnam i pa!